Sesja medytacyjna z kaczorem. Lepsza przygoda zaczyna się w tobie. Harmonia ze światem. Reksio i dobra energia. Znajdź sobie spokojne, ciche miejsce. Połóż się wygodnie. Rozluźnij się. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i wydech. Wdech i wydech. Pozwól swoim myślom spokojnie płynąć. Wdech i wydech. Wyobraź sobie miły, czerwcowy, sierpniowy, październikowy poranek. Jest ciepło. Słońce delikatnie ogrzewa dziób. Stoisz nad oceanem niespokojnym. Jesteś w dobrym, spokojnym miejscu. Idziesz powoli. Poranne słońce odbija się w wodzie. Daleko na horyzoncie widać ogromną, smolisto-czarną formację skalną. Z oddali wygląda jak wulkan i rzeczywiście jest wulkanem, nad którym płyną kłęby pary.
Odpływają coraz dalej i dalej. Rozpływają się w chmurach. Powoli unosisz się wraz z nimi i lecisz do Polski. Mijasz zabytkowe budynki Bielska Białej. Zbliżasz się do złotego pomnika i czytasz napis. Reksio, dzielny pies. Bohater najczęściej nagradzanej polskiej serii gier w historii. Lecisz dalej. Odliczasz kolejne kilometry w głąb kraju. Czterdzieści, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto sześćdziesiąt, dwieście, dwieście czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt, trzysta dwadzieścia, trzysta sześćdziesiąt. Z pomiędzy warszawskich wieżowców wyłania się przewyższający je wszystkie budynek. To wieża Polskiego Związku Przygód Reksia. Siadasz na wygodnej ławce w parku imienia Paryskiego Latarnika. Bierzesz jeszcze jeden głęboki wdech i rozkoszujesz się aurą świetności naszego fandomu.
Obok ciebie, prawie bezszelestnie, ląduje prywatny pralkolot. Drzwiczki się otwierają. Wsiadasz do niego, zapinasz pasy klinowe od bębna i rozkładasz się wygodnie na szerokim, lekko pochylonym fotelu. Pralkolot zdąża na północ. Mknie coraz szybciej. Czterdzieści, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto sześćdziesiąt, dwieście. Przymykasz oczy i odpływasz w swoje myśli. W środku na automacie obczajasz nowe fanowskie gry z Reksiem. Z radia dobiega cię głos zachęcający do pobrania najnowszych aktualizacji kolejnych tytułów. Odkop, Kreton La Resistance, Chicken Invaders. Wchodzisz na Discorda. Liczba nieprzeczytanych wiadomości stopniowo spada. Dwieście czterdzieści, dwieście, sto sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, osiemdziesiąt, czterdzieści. Nadrobiłeś. Wysiadasz z pralkolotu na gdańskiej Starówce.
Patrzysz na rozkład autobusów wycieczkowych kierujących się do Muzeum Przygód Reksia na ulicy Krętej dwadzieścia trzy E. Dziesiąta piętnaście, jedenasta piętnaście, dwunasta piętnaście, trzynasta piętnaście, czternasta piętnaście. Co godzina, zawsze kwadrans po równej godzinie, odjeżdża autobus wiozący publiczność na odbywający się tam akurat teleturniej, konkurs speedrunnerski na żywo albo na zwykłe zwiedzanie. Za kilka piesos polskich kupujesz żółtą deskę surfingową i kierujesz się na plażę. Patrzysz na zachód jak namalowany. Czerwień słońca pobudza twoją wyobraźnię coraz intensywniej. Wypływasz w morze i masz moc przygód. Mijają tygodnie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Miesiące. W końcu zwracasz uwagę, jak bardzo odbiegłeś od swojego oryginalnego życia.
Kupujesz bilet na najbliższy pociąg i zasiadasz w przedziale, w którym troje pasażerów nosi kapelusz. Obok damy w niebieskiej sukni, naprzeciwko wąsatego mężczyzny. Docierasz do przestronnej hali, gdzie właśnie odbywa się kreteskon. Siadasz obok innych fanów na wygodnej czasofie. Słońce wpada przez okno i oświetla plakat na przeciwległej ścianie. Wish you weren't here. Nowa trasa koncertowa inspirowana soundtrackiem z przygód Reksia by K K R and Lily. Pociągasz łyk bardzo dobrej kawy po turecku. To miejsce to lepsza przygoda. Przygoda czystego serca z twarogu. Przygoda nieograniczonej kreatywności fanów, uprzejmości i kultury osobistej. Przygoda świetlanej przyszłości.
Otwórz oczy. Możemy ją przeżyć. Niech pies szansę ma. Wszystko jest w naszych łapach lub skrzydłach.